Nie zapomnij o lajku i subie. Zapraszam Was również na mojego Instagrama oraz grupę na Facebooku o nazwie Dziwadełka. Cześć! Haha, siemanko dziwadełka, z tej strony Thalas i dzisiaj będzie kolejna faza Wiedźmy Snów. Kolejna faza, czyli faza druga. Najpierw ustawię sobie jeszcze tutaj odpowiednio myszkę. Odpalę sobie tutaj. O, proszę bardzo, nie wiem w sumie po co to robię, jak i tak te piątek robić nie będę. Ale sobie tam zbieram, może kiedyś się przyda, może kiedyś jakieś tam speedy sobie robić będę. Okej, dobra. Jak zawsze okres GF się właśnie zbliżył i jak widzicie w naszej gildii tutaj limit to 1000 punktów. Czyli, <laughs> co jest bardzo śmieszne, ponieważ proszę zobaczyć, zbieraj zasoby 122. Tak naprawdę mamy plus oczywiście jedna tutaj dodatkowa, czyli 9 prób i 1000 punktów, więc jest to gildia typowo właśnie do tego, żeby się zabawić, a nie do tego, aby tutaj skomleć nad tym, że o Jezu, za mało punktów zrobiłeś znowu w kolejnym GF, ble, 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 ble. Dobra, ubijemy sobie szamana Woodu i będziemy lecieć od razu tutaj pod Eloizę. Mianowicie Eloizę, gdyż tak właśnie nazywa się nasza Wiedźma Snów. Kolejna rzecz jest taka, że był komentarz w poprzednim filmie, że czy mógłbyś robić filmy bez róży? Jeżeli nie masz róży, to jesteś naprawdę na tak niskim poziomie, że to jest złych bohaterów dałem, że to jesteś na tak niskim poziomie, że to jest nieporozumienie. Po prostu. Róże ma praktycznie każdy, więc nie wiem, trzeba mieć chyba 300 tysięcy mocy, żeby nie mieć róży. Można najtańszy pakiet za 5 zł kupić, żeby różę dostać. Więc no cóż, nie będę robił filmów, gdzie tej róży nie ma, gdyż jest ona praktycznie niezbędna do przechodzenia tego typu etapów. O, poziom prezentu wyniósł właśnie 22. No to fajnie, że poziom prezentu. Okej, skoczył na 22.
Jak widzicie, bawię się teraz w międzynarodówce, jest fajnie. Tutaj nie ma co kłamać, atmosfera bardzo, bardzo, bardzo przyjemna akurat. Nie ma żadnego parcia tutaj na zdobywanie fortów ani walki, mimo że tak naprawdę posiadamy jedną z największych mocy tutaj na serwerze. Ale parcia na to nie ma. Dobra. Ok, jeszcze przesunę mikrofon. Dobra. Ok. I lecimy. Postaramy się to zrobić, nie wiem, może dwoma składami. Jeden skład to będzie tu. Z tego co słyszałem, dobrym składem jest właśnie Róża, Dziecko Światła oraz Primadonna. Dobrze, zobaczymy, czy takim składem to pójdzie dalej. Chcę tego szamana Łudu ubić czym prędzej tutaj. Okej, jeszcze mam na 4 hity, co oznacza, że będę musiał prawdopodobnie sobie dodać na 99,9% trochę energii. Chociaż w sumie może i nawet nie. Nie, będę musiał sobie dodać na jeden hit, ale zaraz się tym zajmiemy. Teraz oczywiście są punkty gildii razy 3, co jest bardzo, bardzo przyjemne. Ok, zobaczymy, ile mu weźmie. Jeżeli weźmie mu powyżej około 12%, to w tym wypadku... O, dobra, ok. No to dodam sobie raz, dwa, trzy, cztery. No i już w tym momencie szaman Łudu pójdzie na jeden raz. Dobra, skoro ja mam zbierać zasoby, to od razu sobie tutaj wyślę na te zasoby, zrobię sobie zbieranie zasobów. Od razu sobie walnę na cały tydzień tutaj <clears throat> zbieranie zasobów razy 100, myślę, bo tak, pomogę. Więc zbieranie zasobów na cały tydzień razy 100. Ok, no i lecimy w tym momencie w eko, no i będziemy zbierać. Ok, dobra, co tutaj możemy sobie takiego pozbierać? Dobra, mamy drewno już, ok, to lecimy zbierać drewno. Dobra, co by tu jeszcze? Jakieś czwórki. Dobra, no, widzę, że tutaj czwórka to tak średnio trochę. A, okej, dobra. Dobra, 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 dobra. A, dobra, lecimy w takim razie byle co.
Jeszcze taką pogadankę po prostu chciałem tutaj z wami przeprowadzić, że no dosyć miło, że tak naprawdę live o normalnych godzinach, jak to Mietek napisałeś tutaj, gdyż mówię to bezpośrednio do ciebie. No nie należy zapominać o tym, że KWK zaczynało się o północy i ludzie chcieli tego live'a o północy. Kilka osób było właśnie wtedy o tej północy. Jeżeli chcieliście live'a o północy, no to było o północy. Dobra. W takim razie jedziemy z Wiedźmą Snów. Dobra, okej. No to tak, nie może zginąć więcej niż jeden bohater. Istota uratowana, ble, ble, ble. Dobra, Wiedźma Snów musi przeżyć. Okej, dobra, no to w takim razie spróbujmy tym składem. Okej, czyli tak, Róża, Dziecko Snów i Prima. Okej, dobra, próbujemy tym składem jako pierwszym. Oczywiście na manualu. Dobra, jedziemy na manualu. O, widzę, że tutaj już, o, konkretnie mistrz kucharski wyskoczył. Oczywiście staram się to robić wszystko darmowymi bohaterami, moi drodzy, jak widzicie. I tak, róża jest darmowa i musicie w końcu przyjąć to do wiadomości. Dobra, zwykłe łupy szamana Voodoo, okej, dobra, przycięło trochę, ale to nic, zdarza się. Ło! Prawie, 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 prawie. Niewiele brakowało, ale za kogo ona się ma? Dobra, no i próbujemy dalej, zobaczymy, czy nam to tutaj przejdzie. Jeżeli tak, wiedziałem, że w kogoś walnie mocniej. O, i to jest właśnie problem. Dlatego nie lubię tropicielki, gdyż ona ma te swoje zabójcze hity, można by rzec. Ale tutaj, jak widzicie, Wiedźma Snów pasywnie nas uleczyła. No i przechodzimy na sam koniec. Okej, dobra. Bombowy goblin. I już o Jezu, już posiłki od razu. Nie jest trudno, ale nie jest też łatwo. Dobra, spróbujmy w jak największą ilość. O Jezu, tropicielka jeszcze się tutaj przypałętała. Więc nie wiadomo. Dobra, od razu użyjmy tutaj primadony. Dobra. W jak największą ilość oczywiście staramy się oponentów tutaj trafiać. O, okej, dobra.
Nie wiem, ile razy te posiłki jeszcze będą przychodzić, bo zaraz jak tak dalej pójdzie, to słabo to widzę. Ale poszło, więc widzicie, dzieckiem światła można to przejść tutaj ze spokojem, różą oraz primą. Można to przejść. Przechodziłem to pierwszy raz, jak sami widzieliście. Okej, dobra, inny skład jakiś. Chcieliście bez róży? Dobrze, okej. No to w takim razie spróbujemy czymś bez róży. Co będziemy tu potrzebowali? Co tu jest w stanie przeżyć albo dać takiego DPS-a? Dobra, spróbujmy z popielaczką. Może się uda z popielaczką. Zobaczymy. Może się uda, może i nie. Ale pewności nie ma. Dobra, okej. Spopielaczka, jak widzę, tutaj jakoś sobie radzi jeszcze. Wszystko oczywiście tutaj manualnie. Uderzamy w jak największą ilość wrogów. Dobra, poszło. Mana jest, więc ze spokojem, ze spokojem. Tutaj od razu zabieramy się za tropicielkę. Jak najszybciej, najlepiej. Żeby po prostu za wiele tutaj zdziałać nie mogła. Okej. Mamy od razu primę już tutaj odpaloną. Ta niech rzuca. I teraz w kogo? O tak, niestety poszło w dziecko światła i poszedł kryt najprawdopodobniej. Więc o, dobra. I trzeba znowu ją dać na kryta. I ostatnie użycie. Zeszła, dobra. No ale w tym momencie dziecko światła ma bardzo mało życia, żeby niestety dziecko światła zginęło, jak widzieliście. Więc to była chyba kwestia teraz tego tak naprawdę, jak szybko jesteśmy w stanie używać tutaj skilli. Teraz już nie ma to sensu, gdyż no niestety by się to nie udało. Spróbujmy może jakimś innym hero tutaj to zrobić. Tylko kim? Kim? Kogo by tu dać? Kogo by tu dać? W sumie Spopielaczka jest najlepszym wyborem tutaj z darmowych bohaterów tak naprawdę. A dobra, może spróbujmy po prostu jeszcze raz, tylko tym razem będziemy troszeczkę inaczej te hity rzucać. Okej, dobra, spróbujmy.
Zachowamy primę na sam koniec tutaj, żeby miała manę. Dobra, tutaj wszyscy zostaną wybici bardzo szybko przez właśnie tutaj czarnoskrzydła, bardzo ładnie. Ok, teraz byłoby to, o, tego uderzenia się właśnie bałem. Ok, znowu byłoby, więc starajmy się stunować tutaj tropicielkę, kiedy tylko próbuję użyć, o właśnie, kiedy robię ten obrót. Starajmy się ją wtedy stunować, gdyż ona ma wtedy bardzo mocne uderzenie. Okej, no niestety musimy primę użyć, co nie za bardzo mi się podoba. Szczególnie, że no, mówiłem. Tylko nie wiem, dlaczego ma to ona dosłownie co 5 sekund. Oj, niepotrzebnie użyłem niestety tego skilla. Ale dobra, może się uda. Tym razem akurat. Spróbujmy tu, od razu używamy czarnoskrzydła. O Jezu, tragedia, tragedia, okej. Dziecko światła już padło. Więc no, jak widzieliście sami, najlepszym składem tutaj jest... Czekajcie, bo zastanawiam się jeszcze nad jednym tutaj. Zastanawiam się nad jednym jeszcze, mianowicie nad zobaczymy, czy by to przeszło. No dobra, zobaczmy, czy przejdzie kruk. Okej, dobra, zobaczmy, może kruk przejdzie. Nie jestem pewien, <clears throat> on dosyć blisko podchodzi, zazwyczaj przez co naraża się tutaj na uderzenia. O, właśnie widzieliście przed chwilą, jak to wyglądało. Okej, dobra, użyjmy kruka. Kruk ma bardzo ładny taki skill, który uderza we wszystkich. No i ta... O Jezu, jak jej po prostu nie znoszę. Jak jej nie znoszę. Zobaczymy teraz, czy zdąży uleczyć. Nie zdążyłaby uleczyć. Niestety. Właśnie Wiedźma Snów tutaj. Okej, od razu czarnoskrzydeł w ruch. Od razu tutaj w ruch również. Dobra, no i poszło. No ale jak widzicie, tutaj kiepsko jest, jeżeli chodzi o naszą biedną tutaj, naszego biednego króliczka. Więc liczmy na to, o właśnie, liczmy na to, że uda się to zrobić. Miejmy nadzieję. Dobra, próbujmy krukiem. Próbujmy krukiem. Okej, oni tak jakby nas blokują przed dojściem do tamtych. Dobra, no w końcu tego skilla i tak bym puścić musiał, dobra.
Okej. Dobra, coś tam poszło, coś tam pykło, coś tam weszło. Ale dziecko światła padło. Dobra, ale dziecko światła padło. Dobra, inny skład. Czyli dziecko światła, kruk, primadonna. Proszę bardzo, macie bez róży. Żebyście mi tutaj nie jęczeli ciągle, że róża, róża, róża. Więc macie bez róży. Udało się, macie bez róży. Udało się. Dobra. Więc dziwadełka, to było na tyle, jeżeli chodzi o drugą fazę Wiedźmy Snów. Oczywiście udostępniajcie ten filmik, jeżeli możecie, albo tutaj polecajcie go znajomym. I to by było na tyle. I to był Thalas. Trzymajcie się, na razie i cześć!